Hej, witam was Mr. Juri. W kolejnym odcinku zagrajmy w Dragon Age. W tym odcinku słyszycie mój nowy mikrofon, a w zasadzie mnie z nowym mikrofonem. Mam nadzieję, że bardziej wam się podoba ten mikrofon, bo kurde nie był wcale jakiś drogi. 4 dychy. Ale jakoś, no kurde, jak na te 4 dychy naprawdę jest świetny. Ale nieważne, dobra. W dzisiejszym odcinku będziemy dalej krasnoludkiem sobie chodzić, ale tutaj zamierzam zrobić taką sesję, więc to będzie wyglądać tak, że nagram godzinę materiału, potem to podzielę na 3 odcinki, dlatego nie będziecie słyszeć na końcu tego odcinka na przykład pożegnania mego, tylko będzie ciach w pewnym momencie, sam nie wiem kiedy. Będę dopiero to robił, kiedy będę obrabiał materiał. Chcę to zrobić, bo mam dużo czasu, bardzo dużo czasu i w sumie nie chcę się z wami żegnać, a potem znowu z wami witać bez sensu. Więc myślę, że tak będzie o wiele lepiej. Okej, mamy misję, żeby chyba pójść do pokoju Triana czy coś w tym stylu, więc od razu tam się udamy, bo nie ma co zwlekać. Nasz szlachetny krasnolud w zbroi z młotem idzie. Okej. Pokój Triana.
Więc jesteś teraz dowódcą, przynajmniej z tytułu. Nie powinieneś towarzyszyć naszemu ojcu królowi? To oczywiste. Musimy omówić strategię przed jutrzejszą bitwą. Bejlenie, zostań tutaj i jeśli chcesz, możesz połechtać ego naszego małego dowódcy. Ale później idź spać.
Cały dzień muszę z tym wytrzymywać. Naprawdę potrafi zajść za skórę. A czy ma również rację, gdy zdobywa władzę kosztem wszystkich wokół siebie?
<laughs>
Bo to niestety poważna sprawa. Trian rozpoczął rozgrywkę przeciwko tobie. Nigdy nie sądziłem, że honor, którym tak się chełpi, pozwoli dojść do głosu jego zazdrości. Bracie, Trian będzie próbował cię zabić.
Co?
Boi się tego, kim się staniesz w oczach ludu oraz kongresu.
<laughs>
Trian ma tytuł księcia, ale tylko kongres może powołać króla. Byłoby dość niezwykłe, gdyby kongres zignorował wybór króla. Ale zdarzały się takie przypadki.
Założyciel rodu Bemot na wniosek kongresu stał się jednocześnie patronem i królem, a pochodził z ludu.
O kurde.
To była wyjątkowa sytuacja, ale co najmniej kilka razy kongres mianował królem pomniejszego członka rodu, a czasami nawet kogoś spoza niego. Zwykle jednak chodziło o popularnego młodszego brata niechcianego księcia. Popatrz na to z jego perspektywy. Jesteś znacznie bardziej sympatyczny niż on. Wziąłeś udział w próbach zorganizowanych na twoją cześć jedynie dla chwały i zadowolenia tłumu. Jeśli zdobędziesz chwałę w jutrzejszej bitwie z mrocznymi pomiotami, wzmocni to tylko twoją pozycję jako spadkobiercy. Trian boi się, że ojciec z miejsca go wydziedziczy. Jeśli tak się stanie, kongres na pewno zwróci się przeciw niemu po śmierci ojca. Wiesz, że jego duma nigdy nie pozwoli mu ustąpić. Obawiam się, że muszę się z tobą zgodzić. Jutrzejsza bitwa stanowi doskonałą okazję. Spróbuję przygotować miejsce spotkania i opóźnię pozostałych, żebyś miał dość czasu zrobić to, co trzeba. Zajmę twoje miejsce jako drugie dziecko naszego ojca, więc będę jutro pod ręką. A teraz spróbuj się trochę przespać.
Oby patroni ci sprzyjali.
Ha. Czyli jakiś... Ten nasz Trian nie jest taki fajny. Spiskuje przeciw nam. Bandyta i cham.
Trian i jego ludzie oczyszczą drogę Szarej Straży, która zejdzie do jaskiń na wschodzie. Nadal są zajęte przez najgroźniejsze mroczne pomioty. Nie możemy ryzykować.
Rozumiem, lordzie Harrowmont. Będziemy mogli wyczuć obecność mrocznych pomiotów podczas wyprawy.
Niechaj patroni będą wam przychylni, a kamień pochwyci was, gdy upadniecie.
Chodźcie, żołnierze, czeka nas chwała.
Bejlenie, ty i twoi ludzie będziecie towarzyszyć królowi i oczyścicie główną drogę.
Nie wydaje ci się, że wyjdziemy na tchórzy, pozwalając, by ci ludzie zamiast nas walczyli tam, gdzie opór będzie największy?
Poddajesz w wątpliwość plan bitwy?
Oczywiście, że nie. Jestem pewien, że twoja ostrożność przyniesie nam wszystkim chwałę.
Dość tego, Bejlenie! Zbierz swoich ludzi i szykuj się do drogi. Ja i Harrowmont musimy pomówić z twoim bratem.
Będzie Bejtol.
Powodzenia, bracie.
Ojciec ma dla ciebie specjalną misję.
We wschodniej części głębokich ścieżek są ukryte kamienne drzwi.
Drzwi prowadzą do opuszczonego Taigu. Do tej pory mroczne pomioty sprawiały, że nie można było tam dotrzeć.
Mój ojciec uważał, że znajduje się tam tarcza rodu Edukan. Leży zapomniana w centralnym pomieszczeniu. Odzyskaj tarczę, a zdobędziesz chwałę.
Okej, zrobię małe cięcie, albowiem dobijają się mi do komórki, więc ciach. Okej, przepraszam za tę cięcie, no ale cóż, no bywa. No to tak, wrócajmy do dialogu. Ku chwale, mam to zrobić pojedynkę, co jeszcze znajdę w tym taigu?
Wysłaliśmy przodem dwóch zwiadowców, aby upewnili się, że tunele są czyste, ale bądźcie ostrożni.
Jasne, jasne.
Jeden ze zwiadowców będzie na was czekał na pierwszym rozwidleniu korytarzy, drugi trochę dalej. Kiedy dotrzesz do drzwi, użyj sygnetu, aby je otworzyć. Jakieś pytania? Ku rozwidleniu korytarzy, gdzie spotkacie się z pierwszym zwiadowcą. Tam będziesz mógł zaprezentować tarczę lordom i pokazać im siłę rodu Edukan.
Niechaj czuwają nad tobą przodkowie, moje dziecko.
Jasne. Okej. Zrozumiano. Wykonano. To jedziemy. Ty. Lecimy atakować te podziemia. Co tu się może znajdować? O nie! Jezu! Jaki styk! My god!
Jak sobie życzysz?
Ale ham. O, dobra. Gin! Zginął. Niech cierpi. Chociaż już nie bardzo może. Dobra, idziemy dalej. Uruchomiłem pułapkę. O nie! Geneloki!
Do dzieła! Jestem zaraz za tobą!
Broń się!
Trochę przyciszę. Bo nie wiem, jak to będzie na filmiku, ale u mnie jest strasznie głośno. Zwłoki krasnoluda. O, skórzana zbroja, która jest gorsza, więc nie bierzemy jej, po co? I lecimy dalej. Rozupywać czaszki wrogów naszym potężnym, mocarnym, wielkim młotem. O! Widzę pierwszego zwiadowcę.
Udało ci się, dowódco. Natknęliście się na jakieś mroczne pomioty?
To i tak więcej niż się spodziewaliśmy. Kiedy zakończyłem zwiat w tunelach, skryłem się tutaj, żeby uniknąć mrocznych pomiotów. Większość tuneli jest ślepa. W tym, który nas interesuje, roi się od tych potworów. Będziemy musieli walczyć. Nie, byłem. Hełm, który od ciebie otrzymałem, to niezwykle szczodry podarek. Zawsze będę go sobie cenił. Oby dzisiejsza walka okryła nas jeszcze większą chwałą. Będę strzegł tyłów. Ruszamy?
Okej, spoko. No to mamy kolejnego kompaniona do naszej kompanii. Gdzie by tu pójść? Może prosto, tam jak szliśmy, to idźmy dalej. Chociaż... Nie, tu jest ślepy zaułek. No to wiemy, że na pewno tutaj nie idziemy. Idziemy więc dalej. Tutaj. Tutaj takie dziwne coś. Tu nic nie ma. Więc dalej, dalej, dalej. O kurde. Głębinowcę. Ja bym je nazwał zębaczami. Tak w Gotiku. Są bardzo podobne. Takie malutkie dinozaury. No tylko z ryja nie są jakieś identyczne. No dobra. Chwilę go. Ostro go rąbiemy. Okej, bitwa wygląda niepoważnie. Są takie przeciwniki. Są tacy przeciwnicy, że tutaj... O, na partyzanta! Okej, spoko. Co tu mamy? Mikstura z lyrium i słabszy okład leczniczy. Okej, lecimy dalej. Oho, ten gościu coś ma. Stalowy krasnoludzki długi miecz. Ale nie potrzebujemy, mamy młot. Tu się okazuje, że tu nic nie ma, no spoko. Ślepy zaułek, znowu i zaś. Idziemy więc dalej, a w sumie zawracamy się. Trochę dziwne, że odkryliśmy tunel, który jest za ścianą. No dobra. To tylko gra. Więc lecimy. Tutaj jest takie bardziej ładniej ozdobione. Więc zapewne tutaj już musimy iść. No chyba, że i tutaj nie będzie dobrze. To wtedy będziemy mogli powiedzieć, że się zgubiliśmy. No mam nadzieję, że to nie będzie prawda, jeśli że się jednak nie zgubimy. Na początku jak zwykle skilla. Okej. O kurde. Jak mnie. No żuj go mocniej. Okej, szybko doskakujemy w sumie. Dobiegamy.
Padłeś do rabaty!
A. Walać w niego. Okej. Teraz tutaj, co tu mamy? Nie chcemy. I lecimy dalej w sumie. Tutaj nie, tędy się nie dostaniemy. Musimy naokoło. Tutaj kasy trochę. Nigdy kasa nie za wiele. Od niej nie ma. O, kwarc jakiś, nie wiem dlaczego. A, kasy. Kasą się tutaj nie przeciążymy, więc spokojnie możemy brać ile chcemy. A kolejne, tym razem zwiadowca po prostu. A nie Franklin Ivo.
Tu jesteś. Byłem pewien, że dopadły cię mroczne pomioty.
Okej.
W takim razie będę trzymał się za tobą na wypadek, gdyby nas zaatakowały. Przed nami tunel, którego szukamy. Pełno w nim jednak śladów mrocznych pomiotów. Musimy zachować ostrożność. Jestem z tobą.
No to ruszajmy. Okej, spoko. I lecimy na tędy, tędy na pewno. Więc idziemy. Co tu może kryć się? O! Wrogowie wyższego stopnia tu się kryją. Gunlock Alpha. Gunlock Alpha. Ale dajemy radę, spokojnie. Trudno przegrać w prologu. Trudno zginąć w prologu, o tak o. Ciach go. I znowu. I pa. Powiem wam, że będę udawał, że nie grałem nigdy w tą grę, nigdy tą postacią, bo wtedy jakoś to będzie mniej spoilowania. A nikt nie lubi spoilerów. Bo ja to przeszedłem. Ja wiem, co tu się wszystko stanie. Okej. Tak powiedziałem.
Jasne.
Bo i tak byście się domyśleli. Każdy, kto grał w tą grę. No dobra, idziemy. Taik Edukan. Tędy. Okej, spoko. Ktoś tu jeszcze jakiś jest wróg.
Wygląda na to, że ktoś nas uprzedził.
Truchło mrocznego pomiota jest świeże. Ten, kto otworzył drzwi, najprawdopodobniej nadal jest w środku.
Jakieś chamy się włamują do naszego Taigu.
Albo to dzieło jakiegoś ambitnego kuzyna szukającego sławy na własną rękę.
Zrozumiano. Ruszajmy.
No okej. Lecimy dalej. Ten się wskrzesił dzięki tej cutscence. Ale lecimy, okej. Tutaj widać jak widać, no, mamy martwe krasnoludy i orki. Czy tam pomioty. Ja będę na nich mówił orki, gnolki, cokolwiek. Ale wygląda jak ork. Paskudne. Okej, mamy tutaj najemników.
Tak się cieszę, że w końcu do nas dołączasz.
Aha.
Baliśmy się, że pożarły cię mroczne pomioty.
To dobrze.
Okazuje się, że tarczę nie tak łatwo zdobyć, jak mnie przekonywano. Ale mogę się założyć, że wiesz, gdzie ona jest. Może więc powiesz mi, gdzie jest, a ja nie okaleczę twego ciała tak, że rodzony ojciec go nie pozna.
No nie bardzo. O, ty chamie. Ha.
Widzicie, chłopcy? Niby szlachcic, a wie, kto tu rządzi. A teraz zabijcie tych idiotów!
Ajajaj. Mogłem trochę inaczej to rozegrać. Myślałem, że to jest jakieś kłamstwo, ale dobra, nieważne. I tak chcą nas zabić, więc są chamy. Więc zabijemy chama. Kapitana od razu. Wszyscy na kapitana. Niech ginie. Rozwalę mu tym młotem czachę. Teraz ty. Nie ma to jak robienie młynka takim wielkim młotem. Zasięg rażenia. O kurde! Cóż to? Co za cham? Ten cham. Ale ja znam na niego tutaj bat, a raczej młot. Zaraz zginie.
Ród Edukanów nigdy nie upadnie!
Masz rację. Bełt do balisty. O kurde. Czy są lepsze? Są takie same. Wszystko identyczne. To ja tego nie... A, dobra, weźmiemy. A co tam sprzedamy?
Powinno pójść łatwo.
Ja sprzedamy. Dobra.